Pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego nad Narwią przed Pułtuskiem. Para łabędzi i trzy młode, brzydkie kaczątka. Cudownie. Spokojnie przepłynęły od mojego miejsca obozowania. W tej chwili się urządzam. To jest całe miasteczko nad Narwią. A w tej chwili się przygotowuję do rozbicia namiotu. Sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego nad Narwią. Mam towarzystwo, parę łabędzi i ich potomstwa. To chyba jest samczyk odważny, chciałby coś zjeść, ale nie będziemy dokarmiać. Super, pięknie. Była gotowa, ja rękę podałem, to podpływają. Czyli są nauczone przez rybaków, że coś dostają. I tak każdego dnia defilada łabędzi. Pięknie. Szum z trasy tylko przeszkadza i psuje to miejsce. I płyną dalej. Zauważyłem, że tam mają swoje ulubione miejsce. Brzydkie kaczątka trzy. I ostatnie spojrzenie na Narew. To jest stara Narew. Odnoga południowa. Odpływają łabędzie. I spójrzmy teraz w kierunku północno-wschodnim. Tak to wygląda. Narew pod Pułtuskiem. Zapach wody, ale woda jest niezbyt czysta. Ale tutaj widziałem, że się kąpią dzieci. Ja bym się nie odważył.